Robię na żywo. Jeszcze kamerkę muszę ustawić. No, jakoś tak. Teraz tak. Co się wczoraj działo? Pisałam na FB, że nie mogę oglądać meczu Niemców. No, trudno, przegrali. No okej, dobra, da się przeżyć. Polacy prędzej przegrali, no i jest jak jest. Niemcy chociaż z grupy wyszli. <laughs> Miałam trening i nie wiem, tam mi dziewczyny mi pisały, jak masz trening, ja też mam trening, normalnie oglądam mecz i ten. No, jak ja mam trening, to akurat nie ma oglądania meczu w czasie treningu, tylko jest ostra akcja. Nie wiem, jak wy tam, dziewczyny, macie trening, ale no i jeszcze druga sprawa, ja nie mam mobilnego internetu w moim smartfonie, bo mi to niepotrzebne tak na razie. I tak tutaj nigdzie nie mam zasięgu, a jak jadę do miasta, to patrzę sprawy załatwiać, a nie siedzieć na telefonie. No. <laughs> I to tak. Co się tam działo na tym treningu? Jak ja tutaj ćwiczę na siłowni, no to tak jest dosyć lajtowo. Ja sobie ćwiczę z moim tempem. Niektórzy tam mówią, że kręgosłup sobie tam wysiądzie i coś tam wybije chce. Ja ćwiczę po swojemu i robię to dosyć tak lajtowo. Ale to, co się tam działo na tym treningu u tego właśnie tam w tej, no nie powiem gdzie, o, nie wiem, czy sobie ten życzy, ale był to trening MMA. Spróbowałam sobie walki. Teraz nie mam już doświadczenia z walkami. Kiedyś coś tam walczyłam, ale no i też są coś tam plotki na temat tego zęba, czemu jest wybity, no to dobra, niech sobie tam są plotki, nie wnikam, nie mówię, jak to się stało, jak to było, ale kiedyś trochę tam walczyłam, ale teraz od jakiegoś czasu już nie walczę. Wolę, tak jak mówiłam w Celebrze, tak się najeżyć i tak, żeby ludzie się mnie bardziej bali i żeby nie podskakiwali, żebym nie musiała walczyć, bo ja nie chcę, nie chcę, ja jestem bardziej peace, free, love i już tam teraz dawaj. No ale był to trening taki intensywny i hardkorowy, że dzisiaj, no wczoraj już miałam problem, żeby autem przyjechać, żeby po schodach do domu wejść. Dzisiaj, no i całą noc nie umiałam spać, bo mnie tak mięśnie bolały, no tych nóg tu, udeł, tych, no na górze nóg najbardziej. No, było masakrycznie. Dzisiaj to też dalej jeszcze tak po schodach, no to chodzę jak chodzę i trudno mi wstać i Zawsze się muszę tego... Po schodach to jeszcze jako tak. Ale schodzić. No masakra. Był to dosyć intensywny trening. Może dalej będę chodzić, to zobaczę, ale teraz na ten tydzień już jestem out. <laughs> Nie dam rady. Co jest dobre? No dobre jest to, że wiem, że moje ćwiczenia, to co ja robię, to jest nic. Muszę bardziej się do tego przyłożyć, muszę szybciej, bardziej tak intensywnie ćwiczyć, żeby właśnie mięśnie stały się bardziej aktywne i bardziej je wykorzystać, wypowerować. Bo tak jak już mówiłam wcześniej w niedzielę, bo na treningu, że stoję przy 20 pompkach i nie idę dalej. To właśnie myślę, że jakbym ćwiczyła takim ćwiczeniem bardziej ostrym, no to bym poszła już dalej. Tylko problem, że się nie chce. Jak jest trener i na ciebie krzyczy, no dawaj, dawaj, akcja, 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 no to jest coś innego niż jak jeszcze się widzi innych, to się motywuje, bo widzę, że inni ćwiczą, no to nie chcę być gorsza i tak samo robię i ten, a jak jestem samemu, no to się tak nie chce, to jest tak, a no dobra, okej, i tam ten, i chodzę, i no to co by tak jeszcze, a tak to jest trener i ci mówi, co masz robić i ty tylko robisz. I jeszcze się motywujesz, jak widzisz innych. Czyli całkiem co innego niż jak tutaj na siłowni sobie ćwiczę. No to w sumie tyle, co chciałam powiedzieć. Wczoraj zapowiedziałam ten live na FB i dzisiaj go zrobiłam. Chociaż mi się nie chciało, ale jak już zapowiedziałam, no to musiałam zrobić. <laughs> No i tak. Co tam u was? Halo, pojaw się. Niekiedy jak tak coś się ruszam, to się pojawiają te teksty. <laughs> Teraz coś się nie pojawiają, albo to jest tylko jak ktoś pisze i wtedy się to automatycznie pojawia, bo na laptopie mam całkiem inaczej. Teraz się tak dopiero dostosowuję do tego smartfona. Nie wiem, czy live będzie całkowicie, czy nie będzie się zacinać, bo to jest Dom, o, teraz się coś pojawiło, coś tam. I tak nie zdążę przeczytać. <laughs> No, zobaczę, jak się nagrało i ten, no i jak na razie to tyle. A co do dalszych treningów, no to będziemy w kontakcie. O, i nie było ze mną Stefka, nie zrobiłam zdjęcia tam na tym treningu. Byłam w rękawicach bokserskich i nie? Ale nie zrobiłam zdjęcia, bo tak głupio mi było kogoś pytać: ej ty, a mogę tutaj, bo zrobiłbyś mi coś tam, ten zdjęcie. Głupio mi tak było, a jak ze Stefkiem jestem, no to automatycznie wtedy masz telefon, zrób zdjęcie, później ja mu i to takie całkiem, całkiem inaczej, niż jak się kogoś ma prosić. No a selfie sticka też nie wzięłam na trening, no a poza tym bym nie umiała, jak tutaj w rękawicach mam pozować, no to trochę kiepsko, żeby jeszcze selfie sticki, <laughs> no, trochę kiepsko. Więc lepiej jest, jak jesteśmy we dwójkę. No a tutaj na terenie ja nie znam nikogo, kto by na taki trening chciał chodzić z moich kumpli. No kumpli, bo mam znajomych, którzy chodzą na MMA, ale to nie są moi kumple. <laughs> Ani koleżanki. No to więc. Może na następny tydzień właśnie ze Stefkiem będę, no i wtedy się porobi sesję. <laughs> O ile trener pozwoli, no ale dlaczego by miał nie pozwolić? Tam nic takiego i tak nie będzie widzieć ani co i jak, co, tylko dziewczyna w rękawicach bokserskich i miech do treningu. Właśnie, bym musiała zobaczyć, ile kosztują takie miechy bokserskie. Może sobie sama kupię taki i do siłowni. No, to by był pomysł. Bym miała ćwiczyć. Mnie też interesuje kickboxing, tylko muszę się nauczyć bardziej z nogami operować i kickboxing by mnie interesował. To takie fajne jest, takie szybkie. No. Wyćwiczyć można. <laughs> No to tyle. Narka, hej. I nie zapomnijcie, subskrypcja, łapka w górę, a jak się komuś nie podoba, to łapka w dół, też się nie obrażę. I oczywiście pozdrawiam wszystkich, również tych, co mnie nie lubią. Ja was wszystkich lubię. Narka. Gdzie tutaj jest? Tu jest. I okej.